To był jeden z tych dni, kiedy Jasiu wstał z łóżka z przekonaniem, że dziś zostanie bohaterem. Tyle, że jak zwykle nie takim, jakim by chciał. Najpierw spóźnił się do szkoły, bo jego budzik, jak twierdził, zadzwonił po cichu z szacunku dla sąsiadów. Wpadł do klasy z rozwianym włosem, a pani od matematyki już czekała z rękami założonymi na piersi.
Jasiu, czemu się spóźniłeś?
Spytała chłodno.
Bo chciałem sprawdzić, ile sekund trwa spóźnienie, żeby następnym razem być punktualny.
Odpowiedział z uśmiechem. Cała klasa ryknęła śmiechem. Pani nie. Kiedy zapytała go o tabliczkę mnożenia, Jasiu spojrzał w sufit i powiedział:
Pani, ja to bym się uczył, ale nie chcę psuć naturze niespodzianki, że jednak coś umiem.
Na przerwie Jasiu wpadł na pomysł życia. Otworzył własny sklepik z poradami za 2 złote. Pierwszy klient, kolega Tomek. Jasiu, co mam zrobić, żeby pani mnie lubiła? Jasiu zastanowił się chwilę i mówi:
Daj jej czekoladki i powiedz, że to z okazji Dnia Grzecznego Ucznia.
Ale nie ma takiego dnia. Zdziwił się Tomek.
No to będzie pierwszy, a pani lubi być pierwsza.
Kolejka do Jasia rosła, aż w końcu przyszedł sam ksiądz katecheta.
Jasiu, czy ty wiesz, że pieniądze szczęścia nie dają?
Wiem, proszę księdza, ale lepiej płakać w nowym aucie niż w tramwaju.
Katecheta westchnął, ale po chwili sam się uśmiechnął. Po lekcjach Jasiu wrócił do domu zadowolony, ale mama już czekała w drzwiach, trzymając zeszyt.
Jasiu, czemu masz w dzienniczku wpisane kłamie na lekcji?
Bo pani się spytała, kto zrobił zadanie, a ja z przyzwyczajenia powiedziałem, że ja.
Mama złapała się za głowę, a Jasiu dodał.
Ale nie martw się, mamo. W szkole mówią, że jestem wyjątkowy.
Naprawdę?
Spytała zdziwiona.
Tak, nawet pani dyrektor powiedziała, że takiego ucznia jeszcze nie mieli i długo mieć nie będą.
Wieczorem przed snem Jasiu stanął przed lustrem i pomyślał głośno.
No cóż, dzień jak co dzień. Trzy uwagi, dwie pochwały od kolegów i jedna od księdza, że przynajmniej się nie nudzę.
Uśmiechnął się szeroko, po czym dodał:
A jutro wymyślę coś jeszcze lepszego. Może założę własną szkołę. Ale bez matematyki.
Morał. Nieważne, co się stanie, zawsze można obrócić to w żart. A jeśli ktoś mówi, że jesteś niemożliwy, to znaczy, że jesteś legendą jak Jasiu.